Oczywiście odpowiem na to pytanie o tych zejściach, jak to było u mnie. Słuchajcie, jak ja przeszedłem już z tych ekskluzywnych narkotyków, czyli z koksu tam w Trójmieście, w Warszawie do, w środowisku muzycznym na te tanie, czyli na amfę, to różnica była taka, że po tym koksie wcześniej, no to tam se zapiłem szampanem czy coś tam, piwem, położyłem się spać czy coś tam i było dobrze. A tutaj po tej mefie to były takie zejścia, ja się czułem tragicznie. Najpierw się pod kołdrą leżałem dwa czy trzy dni. Zimno, ciepło, lęki, w ogóle nic się nie chciało, no straszne to było, no przeżywałem te, te zejścia straszne. Niestety z czasem systematycznego zażywania tego, to, tego świństwa, muszę wam powiedzieć, że coraz te zejścia były mniejsze, ponieważ nie dopuszczałem do tych zejść. Po prostu dokładałem sobie. Czyli już tak tego zejścia nie, nie, nie przeżywałem. I potem już jak już byłem w ciągłym melanżu ciągu, no dajcie, daję wam słowo, że już nie odczuwałem zejścia, bo jak gdyby co, codziennie byłem na tym towarze. Rzadko kiedy mi się źle czułem. Najgorsza była pie-, pierwsza, początkowa faza. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, bardzo ważna, słuchajcie teraz. Po wyjściu z uzależnień narkotyków twardych, na przykład tych yy, mefy na przykład, to wiecie, co się dzieje? Tak ryje to łeb, że człowiek zaczyna, jak już jest trzeźwy, bać się, żeby się nie przestali go lubić. No to jest idiotyczne. Albo żeby nie być samemu, żeby nie obrazić kogoś. Słuchajcie, to nie jest właśnie osobowość prawdziwa ta, co macie, tylko to jest zryty chemicznie łeb. Naprawdę. I pierwsza rzecz, którą mnie nauczyła taka pani profesor, którą wam przekazuję, mianowicie to, że człowiek musi się przyzwyczaić bycia nielubianym, bo jak jesteś nielubianym, to znaczy, że się dajesz zmienić. Dało się zmienić u ciebie i zaczynasz nowe życie. Całe to otoczenie, nawet jak to jest ładna dziewczyna, która była przy tobie, to zaraz się przekonujesz, że była w jakimś określonym celu. Nie proś się nigdy o przyjaźń, o miłość, czym jesteś dziewczyną, czy jesteś chłopakiem. To jest podstawowa rzecz. I powiem wam, że te rycie łba dłużej dochodzi się do siebie niż po samym odstawieniu tej chemii. Na to zwróćcie sobie uwagę, ponieważ człowiek absolutnie nie jest sobą już na trzeźwo i dostaje szoków. Ten go nie lubi, ten go nie lubi, ten jest złośliwy, ten nie odbiera telefonu, samemu się jest. Ale to nic. Ta trzeźwość to jest najpiękniejszy stan na świecie i to wam polecam. Wrócić do siebie, zerwać z tym syfem i być szczęśliwym. Na razie.